Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, znajdujemy się na drodze powiatowej trzynaście czterdzieści pięć R relacji Lubzina-Okonin. Rozpoczynamy wielką przebudowę tej drogi. Jest mi bardzo miło poinformować, że szóstego marca bieżącego roku Zarząd Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego podpisał umowę na wykonanie pierwszego z trzech planowanych w tym roku odcinków tej drogi.
Całkowity koszt robót to ponad milion osiemset czterdzieści tysięcy złotych. Inwestycja zostanie dofinansowana w sześćdziesięciu procentach z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Zasadniczym celem zadania jest budowa chodnika dla pieszych w miejscowości Lubzina na odcinku ponad pięćset piętnaście metrów od skrzyżowania z drogą krajową numer dziewięćdziesiąt cztery wraz z poszerzeniem jezdni do sześciu metrów.
Realizacja inwestycji obejmuje również wykonanie przejścia dla pieszych, przebudowany zostanie system odwodnienia drogi, wykonany zostanie kanał technologiczny na całym odcinku, jak również przepust pod koroną drogi.
Planowany termin zakończenia pierwszego etapu to październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szanowni Państwo, ta droga jest niezwykle ważna strategicznie oraz turystycznie. Dzięki realizacji choćby i pierwszego etapu tego zadania znacznie wzrośnie bezpieczeństwo, które jest dla nas priorytetem.